Mamy Świebodzin w poniedziałek. Wszystkie miejsca parkingowe zajęte. Tutaj na przykład jest taki piękny Świebodzin, tutaj są takie dekoracje, to jest ulica Głogowska.
Już jesteśmy w mieście, to pokażmy może widzom, jak wygląda nasz Dom Kultury, w którym znajduje się także kino, po remoncie, bo był mega wielki remont.
Jak Świebodzin się rozwija. To jest, póki nie mamy, póki...
Może gdzieś znajdziesz w internecie stare te zdjęcia, co?
Tak, tutaj wam teraz wklejam zrzut ekranu, jaki był kiedyś Dom Kultury. No i miał duszę, ale go odnowili.
Chodziliśmy tam zawsze do kina.
Ale to jest to tak, tam jest Kino Kosmos, ale go odnowili i to teraz wygląda jak nowojorskie jakieś centrum, World Trade Center, chłopie. Zaraz to zobaczycie na przebitkach. Wygląda to teraz tak. I jakby ja Domu Kultury nie poznaję. Kalendarz adwentowy to mam taki fajny. Widziałem u Jawora, jak robili dla siebie kalendarze adwentowe. Kozak, ale fajnie, patrz jaki kalendarz. Odłóż smartfon i żyj.
Słuchajcie, co prawda macie wolno od szkoły, ja wiem, ale Natan wpadł na pomysł, żeby sobie dzisiaj odrobić lekcję WF-u. <laughs> Na świeżym powietrzu, <laughs> zwłaszcza że pogoda dopisuje. Za krótko, 50 okrążeń.
Jakie 50? My robimy 5 okrążeń.
Ale jak, w pokoju?
Nie, no na hali.
<laughs> Na hali, no czyli dawnego WF-u. Nie w dobie ten lockdownu. No okej.
Będziemy, wiecie co będziemy robić? Będziemy...
Mamy pufy, które nam przez rok czasu troszeczkę się takie zrobiły płaskie. Jak na nie siadamy, to po prostu siedzimy praktycznie na podłodze. <laughs> Otoczeni pufą wypełnioną czym? Wypełnioną styropianem. Karton.
Jest karton?
Tak.
Wow. Wypełniamy. Patrzcie, wow. Wow. Wow.
Natan, można by rzec, że zamówiliśmy sobie sztuczny śnieg.
Ta? O kurcze. Serio?
Nie, nie sypiemy, bo to jest nieekologiczne generalnie, wiesz?
Czemu?
No bo styropian się nie rozpuszcza.
Aha.
No. Ponieważ jest tak zapakowany, że on jest już tutaj luźny i nam wiatr na pewno go troszeczkę zwieje. Więc no niestety jest jak jest.
Ja go może zagarnę troszeczkę.
Ale postaramy się jak najmniej go rozsypać.
Dam go do pufy. Zrobię myk. Ja spokojnie, ja go dam do pufy.
Nie wiem, czy nie za dużo tego zamówiłem.
No to nie wiem, no to najwyżej sobie O, zrobię ci pranka. Zasypię całą łazienkę styropianem i zobaczymy twoją reakcję.
Jasne, ha, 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 ha. Ja to będę sprzątał, tak?
No tak jak 1000 kulek w łazience challenge.
Aha.
Dobra, więc moi drodzy, teraz macie timelapsa. Coś chcesz powiedzieć?
Nie. <laughs>
A teraz ty, teraz ty.
Testujemy pufy. Testujemy poziom uzupełnienia puf.
No i nagrywaj.
Także jest ok. Ale źle ją wygniotłeś. Źle ją wygniotłeś, synek.
Teraz będzie okej.
<laughs> Zamknęli nam stoki. Dostajemy na głowę siedząc w domu.
Nie wypał! Jeszcze raz.
No, korzystając z okazji, że nie ma Natana, to przejęłem jego kierownicę, więc dlatego tego śmigam elegancko, nie? Wiecie, o co chodzi.
Co się dzieje?
Aldonzo.
Pierogi.
Aldonzo, chyba musimy spadać, chyba musimy spadać.
Pierogi.
No, tego fajnie było, ale się skończyło.
Pierogi.
No to nara, pobite gara.
Pierogi. Pierogi. Moi drodzy, jako iż że dzisiaj nie mamy za bardzo co dla Was nagrywać, to pomyśleliśmy, że przez kolejne 3 dni, ponieważ mamy tutaj 3 magazyny.
Byłem przed świętami.
Ale czekaj, czekaj, czekaj!
Wow.
Pamiętasz tą grę Big Farm, w którą grałem?
No pewnie, że pamiętam. Jest bonus, kod do gry. Słuchajcie, byłem przed świętami w Tesco w Świebodzinie i na pasażu, jaki tam jest taki sklepik z gazetami?
I Medio.
Inmedio, tak, byłem w Inmedio. Mówię, a spoko, to coś kupię. A słyszałem, że w Komputer Świat miał być dodatkiem miał być program, który, mówiłem ci o tym, usuwa jakieś niechciane elementy ze zdjęć. Mówiłem ci o tym.
Nie.
W każdym razie jest taki program, który usuwa niechciane elementy ze zdjęć i tak dalej i miał być dodatkiem darmowym, bo on jest płatny, w Komputer Świat. Mówię, a to spoko, wezmę wszystkie komputery światy,
7 pełnych wersji, komercyjne programy o łącznej wartości 1060 zł gratis dla czytelników, strona 62.
które są dostępne w Inmedio. I dzisiaj otworzymy jeden z magazynów, ponieważ mamy trzy. Generalnie w każdej gazetce w Komputer Świat są dodatki darmowe, są płyty, są bonusy, są inne rzeczy.
Ale zobaczcie, to ma 13 zł 90 groszy, a w tym jest 50 dobrych gier. I plus jeszcze 7 pełnych wersji,
Tak. Słuchaj, filmy i seriale na player, darmowy dostęp przez 30 dni. To też jest taki bonus.
strona 72.
Bonusowy kod do...
A zobacz, komercyjne programy o łącznej wartości 1060 zł, gratis dla czytelników.
Tak, i generalnie w każdej gazetce Komputer Świat, to nie jest reklama. Są jakieś dodatki. Oni jakby tym wygrywają, że mają masę dodatków, płyty jakieś takie ratunkowe, programy, które są potrzebne, czy na Androida, czy na Windowsa, czy na inne systemy i tak dalej.
Dobra, to ty mi pomieszasz, ja będę niewidomy.
Więc Natan zamyka oczy, ja mieszam.
Oby 50 dobrych gier, żebym trafił.
Jeszcze tak, i tak.
Co tam poleciało?
I dobra, no, pomieszane, dobra, to pomieszane już. Prosty.
A to nie widziałem nic, jak coś widzowie.
Okej.
Jej!
O!
Jej! Otwieramy! Juhu! Czekajcie, to ja to odłożę może. I to będzie na kolejne 2 dni. A choinka znowu leci.
Hello, gdzie jesteś?
Przyjdę. Dobra. Ale kozak! Otwieramy to, tata. Dobra. Mega. Mógłby się przydać jakiś...
Ale to będziesz musiał odpalić kompa, włożyć do dysku, tak? Do napędu.
No na razie przejrzymy samą gazetkę.
Okej, dobra.
Najlepsze na koniec.
To ja, widzowie, na chwilę uciekam, mam swoje obowiązki, a wy się tutaj fajnie bawcie.
Dobrze. Słuchajcie. Okej, jestem zdziwiony, bo mam płytkę z 50 grami. I ja już wam mówię, ja te gry dobrze znam. Na tej płytce mamy Apex Legends, Call of Duty Warzone, Conqueror Blade, EVE Online, EVE Online. No i jakiś tam jest... O chłopie, jest Valorant!
Nieźle.
Valoranta nam dali.
To będziemy pykać dzisiaj? Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj czytamy książki, jutro będziemy pykać.
Mam nadzieję, że to, chłopie, nie są kraki żadne. Raczej nie.
Nie, no nie. Może to być jakaś ograniczona wersja. Jakaś taka, wiesz, niepełna, ale...
Valorant, chłopie, to jest GTA od 18 lat. Do tego.
Pokaż widzom całą płytkę.
Ale że jest GTA tutaj.
Mogę?
Proszę bardzo. A ty czekaj, jeszcze czytam gry wyścigowe. Nitronic Rush,
Słuchajcie, w gazetce za 13,90, nie? Plus, mówię, jest bonus do Big Farm i jest bonus na player, gdzie można sobie teraz w okresie świąteczno...
Super Tux Car. No i 7 pełnych wersji programów gratis dla czytelników.
Także jest to niezłe. Jak odpalisz płytę, będziesz wiedział, nie?
O, dobra. iPhone 12 i 12 Pro.
Generalnie jest w tych gazetkach dużo takiej wiedzy podstawowej naprawdę, nawet dla takich laików.
Jest jeszcze jakaś gazetka hakerska, płyta hakerska i wydanie urodzinowe. Pełne wersje o 3099 zł, 22 pełne wersje programów. I są tu różne, jest jakiś, widzę, do miksowania i tak dalej. Także no nieźle. Dwa. Na stronie 62. Tak, to była strona 62? 62. 7 pełnych wersji programów. I tutaj przykładowo... Co?
VPN Pro przykładowo jakiś. Na pół roku bez limitów serwery w 65 krajach. Gdzie to się wpisuje?
Generalnie jak ktoś chce być na bieżąco z programami, z systemami, z tym wszystkim, co jest światem okołokomputerowym, to warto.
Generalnie tym się jaram, bo poznam, słuchajcie, sporo gier,
To co, dzisiaj jeszcze odpalasz?
których tak naprawdę dzisiaj na odcinku nie zobaczycie już tego.
Czyli jutro.
Jutro. Zostawimy to na jutro.
Z rana sobie odpalisz, potestujesz.
Zostawimy to na jutro. Dzisiaj jeszcze będziemy oglądać film, a więc zostawimy to na jutro. I myślę, że bez problemu. Na pewno może się zaloguję na swoje stare, stare konto Big Farm i ten kod do gry wykorzystam, bo powiem Wam, że to była fajna gra i ona teraz jest kultowa, jakby pamiętam, jak budowałem sobie jakieś tam domki, orałem pola itp. I to była bardzo przyjemny typ rozgrywki. Dlatego jeżeli chcecie takich gier, na przykład, nie wiem, które tak naprawdę znam o Frizo czy coś, to zostawcie łapeczkę w górę, nie wiem, może dam taki próg. 35 łapek w górę i nagram dla Was takie moje gry z dzieciństwa, typu Big Farm właśnie, typu My Frizo. Dlatego jeżeli chcecie, no to 35 łapeczek w górę i nagram dla Was gameplay z takiej gierki. No dlatego co? No odpakowana gazetka, myślę, że tutaj te 50 gier jest całkiem spoko. No i zobaczymy, no. Jutro z rana, jak zaczniemy nagrywać do kolejnego dnia daily, no to słuchajcie, wy to zobaczycie w kolejnym odcinku. Testowanie tych gierek i przy okazji będzie właśnie gameplay. No i może jeszcze na daily te kultowe moje gierki z dzieciństwa odpalę i Wam pokażę, jakie to były. No, także widzimy się już w kolejnych wejściach, a może już pożegnaniu do daily. Cicho tam! <laughs> Dobra, fajna gazetka, polecam Komputer Świat i jutro odpakowywujemy kolejną.